Wizyta gospodarska biskupa Łowickiego na terenie powiatu żyrardowskiego to także okazja do odwiedzenia zespołu szkół nr 3 w Wiskitkach, gdzie biskup miał okazję zobaczyć na własne oczy, jakimi talentami obdarzeni są uczniowie naszej szkoły. To przedstawienia, to piękne świadectwa, to także inscenizacje przygotowane specjalnie na tę wizytę. Jesteśmy dumni z tego, jak rozwijają się szkoły na terenie powiatu żyrardowskiego i że również biskup dostrzega te cechy, talenty i zalety. Ksiądz biskup z wielką przychylnością przyjął różne elementy inscenizacji przygotowane przez dzieci i młodzież naszych szkół. Pochwalił, docenił. Z tego bardzo się cieszymy, że talenty naszej młodzieży są zauważalne i tak mocno doceniane.
Jest to dla nas dzień szczególny. Przybył do nas zacny i życzliwy pasterz Kościoła. Jak ksiądz biskup dzisiaj powiedział, witamy w drugim domu naszych uczniów, nauczycieli. To tutaj staramy się zwrócić uwagę na to, jakie są najważniejsze wartości w życiu człowieka.
Dzisiejszy dzień na pewno na trwałe zapadnie w pamięci zarówno społeczności szkolnej, jak i społeczności szkoły podstawowej. Nasi uczniowie wywiązali się z swoich obowiązków fantastycznie. Program, który przygotowali, zachwycił zarówno księdza biskupa, jak również wszystkich zebranych.
Schowaj mnie pod skrzydła swe, ukryj mnie w silnej dłoni swej. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie.
Należę do Ciebie, Jezu Chryste, broń mnie, wybieram Ciebie, amen. Należę do Ciebie, Duchu Święty, broń mnie, wybieram Ciebie, amen. Należę do Ciebie, Boże Ojcze Wszechmogący, gorący z miłości, wszechmocny, nie obcy ja jestem, mówisz. Dzieci z pięknej gubisz, ja wybieram Ciebie, mój dobry Ojcze na niebie, oddaję się Tobie. Jezusie z Nazaretu, jesteś dobry i wierny, chcesz mojego konkretu, nie dekretu, a decyzji, zdjęcia Ojca kłamstwa z wizji. Ducha do ucha mego zbliżasz, mówiąc: jesteś umiłowane, moje dziecko wybrane, upragnione przeze mnie. Od początku kochane, ja Jezusa Ci daję, aby był Twoim Panem, On da radę, to król. Powiedz tylko amen. Należę do Ciebie, Boże Ojcze, broń mnie, wybieram Ciebie, amen.
Tak jest mało czasu, mało dni, serce bije tylko kilka chwil. Nie wiem, czy cię poznam, ale wiem, że na pewno ty rozpoznasz mnie. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł. Zabierzesz mnie na drugi brzeg, za tobą będę do nieba biegł.
Dziękuję bardzo serdecznie panią dyrektor, że tutaj mogę być dzisiaj i czuję się zaszczycony obecnością organów prowadzących obu szkół, pana starosty i pana burmistrza. Dziękuję bardzo serdecznie księdzu prałatowi, proboszczowi waszemu, który troszczy się o Kościół razem z panem burmistrzem i z parafianami. Bardzo dziękuję i gratuluję talentów, tych zwłaszcza muzycznych. Będziecie wybierali szkoły, wybierzcie jak najlepsze szkoły, wymagające. A panu staroście gratuluję tego konkursu o świętym Janie Pawle II i o błogosławionym kardynale Wyszyńskim. Gratuluję tak dużej liczby uczniów w obydwu szkołach, bo to jest dobry znak na przyszłość i niech Boże błogosławieństwo obdarzy was mocami.
Na pamiątkę naszego dzisiejszego spotkania chcielibyśmy wręczyć księdzu biskupowi drobny upominek. Proszę uczniów Maję Nikodem i Wiktora Brzezińskiego o wręczenie upominków.
Prosimy również Waszą Ekscelencję o pasterskie błogosławieństwo i zapraszamy do pamiątkowego zdjęcia.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.